Witam serdecznie. Ciąg geometryczny A N jest określony wzorem A N równa się dwa do potęgi n dla n większego od jeden. Suma dziesięciu początkowych kolejnych wyrazów tego ciągu jest równa. To teraz tak. Wzór na sumę to mamy S N równa się, tu będzie A jeden, nie, przepraszam, tu będzie A jeden razy Q, nie Q, tylko jeden minus Q do potęgi n przez jeden minus Q. Oto teraz tak, musimy policzyć, że tak powiem, pierwszy wyraz. To będziemy mieć po prostu dwa do pierwszej potęgi, to jest dwa. Drugi wyraz to będzie a do drugiej, dwa do drugiej potęgi, czyli mamy cztery. No i teraz jak cztery podzielimy na dwa, to wychodzi nam dwa i to jest nasze Q. I teraz, kochani, jeżeli liczymy sumę dziesięciu, to będziemy mieć A jeden, czyli dwa razy jeden minus Q do potęgi dziesiątej, czyli minus dwa do potęgi dziesiątej przez jeden minus dwa. Czyli mamy taką sytuację, dwa razy dwa do dziesiątej jest tysiąc dwadzieścia cztery, czyli mamy jeden minus tysiąc dwadzieścia cztery, a tu jest jeden minus dwa będzie minus jeden, czyli mamy taką sytuację. dwa razy, a nie, tutaj mamy w innej postaci, to, ale do, dobra, przejdziemy do tego, czyli będziemy mieć dwa razy tu jeden minus tysiąc dwadzieścia cztery na minus to będzie tutaj na plusie, czyli będziemy mieć dwa razy tysiąc, po prostu dwadzieścia trzy, bo ten minus z minusem nam się, że tak powiem, dzieli, przy dzieleniu minus na minus dajemy plus, czyli będzie dwa tysiące czterdzieści sześć, a tutaj to byśmy mieli po prostu dwa razy, o jakby tutaj się nam to słuchajcie, minusa możemy dołączyć tutaj, a możemy to też przekształcić, dobra, czyli tutaj sobie weźmiemy to, bo miejsca brakuje. Jak mamy ten moment, o tutaj, to możemy go sobie tutaj zapisać tak. Z mianownika wyjdzie nam jeden minus dwa minus jeden, to minus, minus możemy dokleić do tej dwójki, czyli będziemy mieć minus dwa razy w nawiasie po prostu jeden minus dwa do dziesiątej, o. Czyli niepotrzebnie tam wyliczaliśmy to do końca, ale ten wynik mamy w odpowiedzi B. No i nie trzeba było liczyć. Tak należy tego typu zadania rozwiązywać na maturze. Dziękuję za uwagę.